Ta książka jest dla wszystkich, którzy skończyli osiemnaście lat. Tak naprawdę żartuję. Dla każdego, kto interesuje się w ogóle dynamiką współczesnej męskości i tego, co się dzieje z naszymi polskimi mężczyznami. Ten pomysł zrodził się w trakcie rozmów z Martyną Harland, najpierw takich mniej zobowiązujących, ale poruszających jednak męską tematykę, i doszliśmy do wniosku, że ten duet, który tworzymy, może być ciekawym zalążkiem do interesujących treści. Wszystko zależy, jak zdefiniujemy słowo kryzys. Jeżeli zmiana równa się kryzys, to jak najbardziej, chociaż ja wolę mówić o tym, że mamy kryzys relacji, a jeszcze bardziej źródłowy to kryzys tożsamości. Nie ma takiej jednej rzeczy, która by się wydawała najważniejsza. Wszystko zależy od tego, w jakim wieku, w jakiej sytuacji życiowej są mężczyźni. Natomiast patrząc na to, co spotykam w swojej pracy z mężczyznami, to chyba dwa główne wątki, ale z naciskiem na chyba to jest ojcostwo, no i oczywiście szeroko rozumiane partnerstwo. Ale to nie wszystko oczywiście. W coraz bardziej zaangażowanym stylu hmm, uświadomiło sobie gro mężczyzn, że ojcostwo jest nie tylko jakimś rodzajem obowiązku, ale wręcz misją życiową i wielu z nich zaczyna przedkładać ojcostwo nawet przed karierę zawodową, która wcześniej dookreślała ich męski status czy męskie samopoczucie. I to wyzwala różnego rodzaju działania mężczyzn, które ukierunkowane są na szeroko rozumianą pracę nad sobą, rozwój, więc ta, to nowe ojcostwo jest bardzo obiecujące. Innym niż mniej współczesny mężczyzna wydaje się. Wygląda na to, że jeżeli mówimy o mężczyznach, szczególnie z młodszego pokolenia, to kwestia seksu wygląda nieco inaczej niż u mężczyzn, którzy byli ich ojcami. No i tutaj jest pewna taka dynamika zmiany, która wskazywałaby na to, że seks i generalnie takie wchodzenie w relacje dla jakby zrealizowania swojej seksualności schodzi, schodzą na drugi plan. Ważniejsze stają się inne aspekty relacji. Tych tematów jest całe gro. Zachęcam do tego, żeby sięgnąć po spis treści, zapoznać się z nimi i podjąć jedynie słuszną decyzję, czyli wejść głębiej.